Haniu, zaśpiewamy teraz piosenkę dla babci, tak? No to śpiewamy. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
No, no, tata, no, no, tata.
My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Babciu, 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 babciu.
Pięknie! Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? My tupiemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My tupiemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Ciup, ciup, ciup.
Pięknie, teraz Hania śpiewa. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my?
Tata, tata. No, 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 no.
Haniu, my skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Pięknie. Teraz Hania. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? Całujemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Całujemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Babciu, nie, no, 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 ciup.
Haniu, babciu droga, babciu.
No, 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 no. Tam, no, no, tam.
Koniec chyba.
No, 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 babciu, babciu.
Pomachaj.
Babciu, babciu.
Koniec filmu.